Cześć, siemaneczko, witam was na moim kanale Tukanio, a to i kolejny odcinek z GTA San Andreas na tym kanale, no. I co? Mam w planach nareszcie, kurwa, na siłownię pojechać. Bo jak pamiętam, chyba tak mówiłem, że co trochę będziemy jeździć, chodzić na siłownię, a kurwa już w chuj czasu nie byłem na siłowni. A gdzie tu siłownia była? Tu w mieście. Czy w ogóle była? A jest tu. Jest siłownia. Jest siłownia. Co, chłopie, zrobiłeś, że cię policja goni? Coś musiał zrobić.
Come on, lady, get low.
Spadaj ta, wysiadać, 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 no. Już wyzywałem na ruch drogowy? Chyba ja. <laughs> Jak tu nie wyzywać, kurwa, na ten ruch drogowy? Naprawdę gównianie, gównianie zrobiony ten ruch drogowy. Kurwa, kawą się oblałem. Ja I koszulka do prania musi iść. Okej. Kurwa, Kanio, nie możesz, nie umiesz normalnie się napić kawy, nie? No to wygląda, że ja. Dobra. 20 funtów. Na jakby kilogramy to nie wiem, ile jest. Jak tu się kurwa ten... Aha. Okej. Tak się robiło. A tu też się nie da? Nie. <laughs> Ja. Niby te same klawisze, ale kurwa nie. No spoko. Spoko, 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 spoko. Już kurwa nie wiem, ile odcinków leciało z tej serii, ze Shreka, ale no Shreka jest seria, no Shreka. Mogliście zauważyć, no. Bo to kurwa ten odcinek GTA, to nie wiem jest który nagrany przed odcinkiem nagraniu ten.
Ten odcinek no jest nagrywany, gdzie jest jeden
Jeden jedyny odcinek z tej serii nowej, ze Shreka. Aha, jutro wrócić, okej. Pierwszy odcinek jest na kanale. Oprócz tego, przed tym odcinkiem nagrywaniem, nie wiem, dwa, trzy odcinki są. A tak to nie tak jakby odcinków. Okej, byliśmy na siłowni. Byliśmy, tak? Byliśmy. W ciul, że bardzo krótko. Ja w ogóle nie wiedziałem, że tak jest, że tam ileś czasu ten i co, on siły nie ma, czy co jest za... Nie wiem, nierozumne. Tak nigdy nie grałem, tak, no jak kurwa kto ogląda na bieżąco tą serię, ale to chyba było w pierwszych odcinkach mówione przeze mnie, że ja zawsze w tą grę grałem tak, że pojazdami się jeździło w ciul szybko, skakało się na rampach, nie na rampach. Się po prostu bawiło się tą grą, a się nie robiło misji albo no, na siłownię się szło, się chyba strzelało do ludzi nawet też tam kiedyś, jak się grało. Ale nie było tak, że się misję robiło. Dobra, ja robię cięcia i zaraz się widzimy. I kurwa, jak mówię o tym Shreku i to też zacząłem teraz jakby tą serię, bo jeden aktor no zmarł, który no dubbingował, no osła dubbingował w grze i w filmach. Tak mi się wydaje, bo tak samo brzmi. Tak, no jakby wszystkie postaci tak samo brzmią jak w filmach. Bajkach, filmach, ciul wie, jak to ten. Czy to są filmy, czy bajki? Ja filmy mówię. Animowane chyba. Tak się mówi chyba, tak? To jest taki rodzaj. No i... Ale zapomniałem nagrać Wstawka o tym, że no ten aktor zmarł i znicze dla tego aktora. Będę musiał do drugiego odcinka dograć na początek odcinka, bo w pierwszym odcinku zapomniałem kurde dograć. Jakby ta seria powstała dlatego, bo chciałem no to powiedzieć o tym aktorze, że zmarł, a kurwa zapomniałem, nie wiem, się za bardzo chyba zajarałem grą samą. O kurwa, wow. Już chyba dojeżdżamy, coraz bliżej jesteśmy. Ale już przestanę o tym aktorze. No smutno jest, ale no życie po prostu, życie. No i nie mówię o tym aktorze już. To gra jest naprawdę zarąbista. Zapomniałem, jak ta gra zarąbista jest. Przyjechaliśmy tu, bo w poprzednim odcinku jakby zrobiłem to, ale mojego głosu nie ma, bo mikrofonu nie miałem włączonego, zapomniałem. W ogóle po prostu nie zapomniałem, kurwa, co ty gadasz, Kanio? Nie zauważyłem, że mikrofon jest wyłączony i w tym odcinku znowu to zrobimy. W tym odcinku będę chciał to zrobić idealnie, żeby zrobić to fajnie, dojechać, a nie jak kurwa debil po górkach, nie po górkach, kurwa masakra. Wczoraj też taki dzień miałem. Wczoraj? No jak poprzedni odcinek nagrywałem, to taki dzień miałem, taki kurwa ciulowy i dlatego ten odcinek chyba taki sem może być. Jest, może być, jest. Ciul wie jak to ten teraz. Jakby tego odcinka jeszcze nie ma na kanale, ale nagrałem go i... No wiesz, no kurwa. Dobra. Ty co kurwa tam? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, ta gra jest taka śmieszna, taka trochę... Kurwa, nie wiem jak to powiedzieć.
Ej, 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 ej. No spadaj na dół. Dobra, dobra, dobra. Czemu forsa nie idzie na dół, kurwa? Tak czas mija. Leci. Wcześniej jak ten, to kasa leciała na dół. Jakby suma kasy. Forsy. Jak to jest, kurwa, ten? W rzeczywistości to by, kurwa... O, dzięki. Ja pierdolę. Jak to jest, kurwa, zrobione? W rzeczywistości to by ta ciężarówka, ten samochód policyjny by, kurwa, rozwaliła. A nie ciężarówka tak by poleciała, o. Ja nie mogę. Ja!
Co z tą kurwa do mnie tak jest? Śmiechota kurwa. Rockstar, na serio kurwa. Jak ją kurwa rozwalić w ogóle?
No fajnie. Rockstar, no powiem wam, kurwa. Lubię baba.
Nie wiem w ogóle nadal czemu ta policja nas goni. Coś nielegalnego przewozimy czy co? Kurde, nie wiem. A w ogóle... Bo komentarz dostałem, gdzie napisał, że się znudził oglądaniem tam odcinka z Fortnite'a. Tak nie napisał, tylko no tam komentarz, znudziłem się oglądaniem, czy jakoś tak. I jemu odpisałem, czemu subskrybuję kanał? Dla beki. Co? Jaka to logika, kurwa, sobie psuć jakby... Co to za logika, kurwa? Kogoś się nie lubi oglądać, albo w ogóle nudzą cię filmy jego, tego twórcy, co subskrybujesz dla beki? To po ciula subskrybować w ogóle. Nie wiem, nie rozumiem takiego myślenia ludzi. Ale okej, co ja będę komentował, co ja będę oceniał. Ich życie. No tak, zapowiem, że mnie nie obchodzą takie komentarze i będzie gadane, no, cię nie obchodzą, mówisz o tym.
No. No, zajebista gierka, kurwa. Ja Zajebista gierka, kurwa. A, jeszcze helikopter, kurwa. 3 gwiazdki? Nie było tak jak, że 4 albo 5? Dopiero? Co z tą kurwa grą? Na serio się pytam. Jeszcze ta grafika, kurwa, tam mgła, ja pierdolę. Ja! Co za fizyka, głupia. Kto to robił tą fizykę tutaj? Chyba nie wiedzą, jak prawdziwe życie działa. Że taka ciężarówka ma taką moc i jest taka ciężka, że taki mały samochodzik, kurwa, nie zepcha takiej ciężarówki, kurwa. Nie wiem. Którędy mam kurwa jechać? Co? Nie wiem, nie rozumiem tej gry. Ja! Śmieszne. Co za jaja, kurwa. No kurwa skręca, ja nie. Śmiech na sali, kurwa. Wiecie, ja chcę normalnie dojechać, a nie. W ogóle nie warto ich pizgać chyba. Bo nie wiem, jakąś głupią taką siłę mają, że
Zepchają tak... Kurwa. Nie wiem, coś z tą fizyką, kurwa, coś poszło nie tak. A dobra, się nie odzywam już. Dobra. Co, policja nie goni? Aha, okej. No. <laughs> I patrzcie, kurwa. I patrzcie. Jak jadę sobie ładnie. Okej, dojeżdżam do miejscówki, którą chcę zobaczyć. Co będziemy mogli tu zrobić? Ej, co się...
Aha. Okej. Ej, ten czas nam starczy? Ale się gównianie skręca. Ale gównianie się skręca.
Jedź, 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 kurwa. No i ja... Kto to kurwa wymyślił? Dobra, ostatnie zostało.
Dobra, mamy to. Takie coś po prostu, okej. Takie coś po prostu. Czyścimy ten. Budowę z kamieni. Dobra. To będziemy mogli taką normalną misję jechać i zrobić. I co? Ja robię cięcie i się widzimy obok, no kurwa, misji. Okej. A tu co?
Hello?
Who am I speaking to?
It's CJ. Hey, Truth, is that you?
Might be.
Tego nie było, tego nie zauważyłem?
Admit anything.
Czy tego nie było w ogóle?
Girl, thought I could cash And some karma chips.
Your credit good?
I took some fellow travelers deep into the desert on a coyote safari a few nights back.
Na zewnątrz.
We faced the inner light and communed with the Lizard King.
Sound fun. How'd it go?
Mi się wydaje, że tego nie było, kurwa.
Los Santos, I woke up at a Japanese madhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are.
They're probably fine.
I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert.
Okay, where'd you make camp? I can go have a look.
I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Best start looking for them up there.
To lecimy. Szukaj Paula i Macera. Dobra, musimy jakiś pojazd wziąć. Dobra, odznaczyć mogę. Okej, myślałem, że myszka przestanie działać. Aha, tu nie ten taki park, to jest ten. I stąd mogę wziąć jakiś pojazd, no. <laughs> Że jakby to jest mój samochód, wziąłem z parkingu. Ale w poślizg wpadł. Ten samochód w ogóle w poślizgi wpada. Jakieś dziwne. Idziemy gdzieś na pustynię, jedziemy, czy co? Oni gdzieś na pustyni są, czy co? No tak, pojadę tędy. Tak, skrótami. Skrótami. Żeby się nie rozwalić tylko. Dobra, i tutaj. Żeby na tą głupią strefę nie wjechać. I żeby policja mnie nie goniła. To będzie kurwa przypał taki, że... Ale ślizg zrobiłem. Nie, gdzieś tam. Jak on się ślizga, kurwa. Ten samochód. <laughs> I dawaj. Dasz radę. Albo kurwa nie.
U góry gdzieś? Kurwa. Dobra, tutaj. Jesteśmy.
Hello?
Hello? Jest.
Hey, anybody out here? The truth sent me.
Jest ktoś tam?
Hey, over here.
Hey, man, you all right?
Aha, tu dwóch ty.
Fucking hell. I'm fucking hanging.
Stone me bloody crows. Oh, where am I?
I dunno, mate. I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up.
Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't you?
That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along.
I've told you a million times not to put stuff in my fucking drink.
Oh, piss off, kiddo.
Who are you again?
Oh, I'm a friend of the truth. He said you guys might need a ride into town or something.
But I'm a fucking raspberry.
You're not a fucking raspberry.
I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them.
Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend.
Ow, ooh.
Uhu.
Man, what the hell was y'all doing last night?
Anybody got a rag?
So where I'm taking y'all?
I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet?
All right.
Fuck off, String.
Oh, charming.
All right, ladies, let's go.
No okej.
Fucking.
Okej.
Well, it felt like I couldn't feel 'em, honest.
Co cioty? <laughs> Nie.
We can't walk back, son. Look at the state of us.
Wsiadać.
Wait, kiddo, wait. You're turning the boot, kid. Oh, this is comfy.
I'm the manager. I'll get the front seat. Wait, that's my seat.
You're the manager.
To nie jest kurwa ten?
It's all your fault.
A nie, to ja auto kurwa ten.
We can't walk back, son. Look at the state of us.
Dawaj taksi.
Getting stole on.
Dobra. Mamy. Teraz się nie wrąbać do wody. I się nie rozwalić.
Wait, kiddo, wait!
No i mamy to teraz.
So where's the rest of the band, guys?
Maccer, where are the boys?
I don't fucking know, do I?
Co? Aha, okej.
Remember snakes. Lots of snakes.
It's a snake farm not too far from here. We can go check it out.
Do hodowli, mówisz? Mówicie? Okej, dobra.
You look as pale as a drowned baby, man.
Oh God. I think I'm gonna chuck.
P, what you do? A fried egg sarnie with mayonnaise will sort it.
To będę wolniej jechał, chłopie.
And what about a
Oh, pull over now. Shit.
Zżygał się. Już? Okej, możemy jechać. Będę wolniej jechał, chłopie. Jak źle się czujesz, to będę wolniej jechał. Okej, tu. Okej, jesteśmy.
Just like Salford to me.
What are you talking about?
Take a gander at 'em, fellers. Is that 'em?
That there city boy's gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her.
And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since.
I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies.
What tarnation? I'm a fixin' to give you a and done to my young'uns.
Ja.
Oh no, run like fuck.
Everybody in the car. Huh? You need to get silenced.
Okej, ja zakończę ten odcinek, zakończymy ten odcinek. I co, jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i tam wiecie co dalej. A jak ten kanał też się spodobał, podoba, to chcesz komuś polecić ten kanał, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebooku, Twitterze i tam nie wiem gdzie. I co? Wchodź do opisu kanału oraz filmu i co? Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!